Jeśli to się wydarzy, toksyk zacznie obsesyjnie myśleć o tobie. Cisza. Odciąłeś dopływ toksycznej pożywki, blokujesz numer, zamykasz drzwi, zaczynasz iść dalej. W twojej głowie brzmi echo. W końcu ma mnie z głowy. To jest jeden z największych błędów, jakie możemy popełnić, próbując odejść od człowieka wyzbytego z emocji. Prawda, która może cię zaskoczyć, jest tak. To wtedy właśnie toksyk zaczyna o tobie obsesyjnie myśleć. Nie jest to jednak tęsknota pełna czułości, ale mroczny, pochłaniający wir, w którym stajesz się głównym bohaterem. Wiesz dlaczego? Ponieważ twoje odejście to akt, który niszczy fundament jego, jej świata. Dlaczego jesteś teraz wszystkim, czym on, ona nie jest? Toksyczna osoba nie buduje poczucia własnej wartości na wewnętrznych, stabilnych fundamentach. Czerpie je z zewnętrznych źródeł, z tak zwanej narcystycznej podaży. Jesteś dla niego, dla niej lustrem, które ma odbijać tylko jego wyidealizowany obraz. Badania kliniczne, między innymi te oparte na modelu dynamicznej terapii samoregulacji DRT, wskazują, że toksyk doświadcza chronicznego poczucia pustki i niskiej samooceny, które maskuje omnipotencją. Kiedy odcinasz dopływ uwagi i adoracji, jego krucha konstrukcja psychiczna zaczyna się kruszyć. Twoje odejście to nie tylko odrzucenie, to jest akt narcystycznej obrazy, a obraza ta musi zostać wyjaśniona, a sprawca ukarany lub odzyskany. Umysł toksyka po utracie źródła zaopatrzenia wpada w stan hiperczujności. Jego myśli krążą wokół ciebie, ponieważ musi znaleźć odpowiedź na pytania, które rujnują jego poczucie wartości. Po pierwsze, kim on, ona jest bez mojej adoracji, czyli pytanie o tożsamość. Po drugie, jak śmiał mi to zrobić, czyli pytanie o kontrolę i wyższość. Po trzecie, kto go ją teraz zastąpi? Pytanie o rywalizację i zazdrość. Przypadek z praktyki. Zosia po 4 latach związku z Marcinem odważyła się odejść. Przez pierwszy miesiąc była przerażona jego obojętnością. Nie odbierał telefonów, aż pewnej nocy otrzymała maila. To był 15-stronicowy manifest. Andrzej punkt po punkcie obalał jej powody do odejścia, nazywając je niedojrzałością. Następnie przyszły kwiaty z kartką „Tęsknię za tym, kim byliśmy”. Potem wściekłe SMS-y od jego kolegi, że Andrzej przez ciebie cierpi. A potem fałszywe konto na Instagramie obserwujące jej zdjęcia. Zosia zrozumiała, nie chodziło o nią, chodziło o wojnę, którą Andrzej toczył z własnym upokorzeniem. Była tylko polem bitwy. Ta historia idealnie ilustruje tak zwaną triadę reakcji narcystycznych po odrzuceniu. Po pierwsze, gniew i zemsta, obraźliwy mail, wściekłe SMS-y. Po drugie, idealizacja i love bombing, kwiaty, tęsknota. Po trzecie, inwigilacja, fałszywe konto. Wszystkie te działania mają jeden cel: przywrócić kontrolę i zlikwidować dyskomfort psychiczny psychofaga, którego źródłem jesteś ty. Chcesz wiedzieć, co się dzieje w jego jej mózgu? Osoby toksyczne inaczej przetwarzają odrzucenie.
W jednym z badań z użyciem fMRI zaobserwowano, że gdy manipulator doświadcza społecznego odrzucenia, wykazuje mniejszą aktywność w rejonach mózgu związanych z cierpieniem społecznym, na przykład przednia część zakrętu obręczy, a większą w obszarach związanych z gniewem i agresją. To potwierdza tezę: on nie cierpi tak jak ty. On pali się wściekłością, której nie rozumie i którą musi skierować na zewnątrz, na ciebie. Jego obsesyjne myśli to nie łzy, ale wewnętrzny monolog pełen planów odzyskania kontroli lub zniszczenia ciebie w swoich oczach. Najważniejsza lekcja, jaką musisz wynieść z tego filmu, jest taka. Jego obsesja nie jest miarą twojej wartości. Jesteś dla niego nierozwiązaną zagadką, niesprawiedliwym werdyktem, lustrem, które odważyło się pójść w kawałkach. Jego umysł nie może cię opuścić, dopóki nie rozwiąże problemu, jakim jesteś, czyli dopóki nie odzyska kontroli lub nie zdecyduje, że to on cię odrzucił. Twoja siła leży w zrozumieniu, że to nie ty jesteś celem jego obsesji. Celem jest ulżenie jego własnemu cierpieniu i podtrzymanie iluzji własnego ja. Im bardziej jesteś niewzruszona, im mocniej trzymasz granice, tym większą stajesz się zagadką, a zagadki są męczące. W końcu, gdy znajdzie nowe, łatwiejsze do kontrolowania źródło zaopatrzenia, jego uwaga może się przesunąć, ale to już nie będzie twój problem, bo ty, rozumiejąc mechanizm pułapki, już dawno przestaniesz być jej częścią. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.